Jezus powiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swojej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem, tak że ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka: otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilkę. Chciałbym, patrząc na tę dzisiejszą Ewangelię, żebyśmy zobaczyli, jak niewiele potrzeba, żeby się wydarzyło dobro. Również jak niewiele potrzeba, żeby się wydarzyło zło. Ale dzisiaj, gdy Pan Jezus mówi o ziarenku gorczycy i o zakwasie, to pokazuje, że wystarczy tylko trochę, a w danym środowisku, w danym miejscu z małego powstanie wiele. To trochę to jest zaufanie, to trochę to jest miłość, to jest to, że pozwolę Bogu działać. Jak długo próbuję coś po swojemu, własnymi siłami, to nie jest to trochę, tylko jest to bardzo duży mój wysiłek. Dużo muszę wkładać pracy w coś, żeby coś powstało. A to ta odrobina, która wyrasta, że ja się mogę tylko temu przyglądać, to jest działanie Ducha Świętego przez nas. Ilekroć Mu pozwalamy, żeby to On zrobił, Panie, Ty się tym zajmij, to powstają rzeczy, które są bez naszego wkładu i są piękne, ale bez naszego wkładu, z naszym zaufaniem. Z tym, że powierzyliśmy to Bogu i pozwoliliśmy, żeby to On działał. Podobnie jest też i ze złem, gdzie wystarczy w środowisku, że jest jedna osoba, która ciągnie w dół i może pociągnąć całą grupę. To na takiej zasadzie, że jak w zupie się pojawia mucha, no to zasadniczo większość osób zrobi tak, że już jej nie chce jeść. Są osoby, które potrafią to rozróżnić, wyciągną muchę i jedzą resztę. Ale to już nie u każdego tak jest. Odrobina sprawia, że coś nie smakuje, ale też i odrobina oczyszcza. Jezus zmartwychwstał i się wszystko zmienia. On Poza działaniem apostołów, którzy wątpią, boją się, Jezus po prostu przywraca życie, bo jest, pojawia się światło świata. I w takim duchu patrzymy też dzisiaj na świętego Szarbela, który wybrał jako już kapłan życie pustelnicze, gdzie ponad 20 lat spędził jako pustelnik i z jednej strony nic nie robił. Po prostu był gdzieś ukryty. No i co? Tymczasem ci, którzy do niego gdzieś przychodzili, czy później po śmierci, przez jego zaufanie dzieją się cuda, które przekraczają nas zupełnie. Gdzie do grobu świętego Szarbela idą i Arabowie, i katolicy, i prawosławni, i tam proszą o bardzo konkretne łaski i je otrzymują, niezależnie od wyznania. Tak Bóg potrafi łączyć. I my możemy podejmować różne działania, żeby połączyć, jak mamy się modlić z muzułmanami, jak mamy się modlić z prawosławnymi. Cały czas pomimo różnych spotkań to ciągle jakieś nieporozumienia. I to są nasze wysiłki. One gdzieś też są potrzebne, ale wystarczy, że w duchu zaufania przy grobie świętego Szarbela Bóg daje doświadczenie uzdrowienia, które chcą brać wszyscy. I w ten sposób się spotykają. To jest to maleńkie, co daje wielki owoc. I tak jest w naszym życiu. Jak pozwolimy gdzieś Bogu działać, On sam czyni cuda, które zupełnie przekraczają nasze myślenie. To, że z grobu świętego Szarbela uchodzi oliwa, po prostu się pojawia. I chcą ją i muzułmanie, i katolicy, i prawosławni, i protestanci. Wszyscy chcą, bo dotykając się z wiarą, w ich rodzinach dzieją się cuda. Tak działa Bóg i zachęcam, żebyśmy dzisiaj w duchu tej Ewangelii zapragnęli zaufania. Po prostu, Panie, ja chcę Ci zaufać, a Ty działaj. Oddaję Ci moją rodzinę, a Ty działaj. Oddaję Ci moją pracę, a Ty działaj. Oddaję Ci moje powołanie, a Ty rób swoje. I myślę, że to jest coś największego, co możemy zrobić, że z naszych małych spraw Bóg czyni coś wielkiego. Amen.